Kiedy są inne święta narodowe, państwowe. Żeby ta duma narodowa i pamięć o nich trwała każdego dnia naszego roku, całego roku. I aby była dla nas siłą do budowania wielkiej i narodowej Polski. Żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych, żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni pozdrawiają Narodową Gdynię. Od siebie mogę dodać tylko jedno. Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć bohaterom!
Cześć i chwała
bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Wspólnie przyszliśmy w Marszu Pamięci dla Żołnierzy Wyklętych. Marszu dla tych, którzy do końca byli niezłomni w walce o wolną Polskę. Dla tych, którzy nie zgodzili się na sprzedanie Polski bolszewikom i komunistom. Los postawił przed nimi najtrudniejsze zadanie, jakie tylko możemy sobie wyobrazić. Oni, jako ludzie honoru, nie ugięli się przed tym zadaniem. Odważnie, z podniesionymi głowami, kontynuowali walkę wtedy, kiedy nie było już nadziei. Decyzja o wydaniu Polski i Polaków Stalinowi i zbrodniczej komunie zapadła wśród najwyższych z ówczesnych władz, gdzieś w Jałcie i Teheranie. Walka żołnierzy wyklętych na śmierć i życie o wolną i niepodległą Polskę to najpiękniejszy przykład sprzeciwu tych najmniejszych, takich jak my. To najlepszy przykład oddania i poświęcenia dla ojczyzny. Walczyli pod różnymi szyldami, czy to Wolność, Niezawisłość, Narodowe Siły Zbrojne, Armia Krajowa, czy inne mniejsze grupy. Wszyscy mieli przed sobą jeden cel: wypełnić przysięgę złożoną na honor żołnierza i walczyć o swoją ojczyznę. Spotkała ich za to okrutna kara, śmierć z rąk bandytów UB i NKWD w ciemnych lochach ich katowni. Historia nie stawia już dzisiaj przed nami takich wyzwań. Żyjemy teraz w innej rzeczywistości, która nie wymaga od nas tak wiele. Jednak żyjemy na tej ziemi, w którą wchłonęła krew bohaterów, mordowanych przez komunistów. Jesteśmy częścią tego narodu i tej pięknej rycerskiej historii. Naszym zadaniem jest pielęgnować pamięć o wyklętych. Wbrew pozorom nie jest to łatwe. Przyszło nam bowiem żyć w czasach podłych, w czasach, w których patriotyzm i oddanie dla narodu jest przez wielu pojmowane jako relikt przeszłości lub gorzej, jako faszyzm.
Żyjemy w państwie rządzonym przez elity, które nie widzą potrzeby likwidowania rozsianych po kraju pomników Armii Czerwonej, katów i morderców. W państwie, którego elity pojmują fałszywie pojętą tolerancję, demoliberalizm i całkowite podporządkowanie zachodnim lewackim trendom. Tam nie ma miejsca na patriotyzm, na wartości bliskie żołnierzom wyklętym, na wartości, które my chcemy reprezentować. Nie ma więc tam miejsca także dla nas i wcale nie chcemy być częścią tego zgniłego salonu. Nie ma w naszej wizji Polski miejsca dla tych, którzy nazywają bohaterów walki o Wielką Polskę, o niepodległą Polskę faszystami i mordercami. Nie ma w tej wizji miejsca dla kłamców i oszczerców z Gazety Wyborczej. Jest taki fragment piosenki, którą śpiewali w lasach żołnierze wyklęci. A jeśli mnie kula dosięgnie i dla mnie skończy się wojna, to duch mój, koledzy, za wami pobieży, tak długo, aż Polska będzie wolna. Dzisiaj Polska jest wolna, ale te duchy dalej maszerują razem z nami. Tak długo, aż Polska będzie wielka. Piękne słowa padły także na uroczystościach w Warszawie podczas apelu poległych. Niech z krwi niewinnej przelanej braci naszych, pomordowanych w lochach UB i NKWD, niech z mogił żołnierzy naszych powstanie Wielka Polska. Niech ofiara waszego życia da młodemu pokoleniu Polaków siłę i moc wytrwania w walce o prawdziwie wolną i sprawiedliwą Polskę, której wy poświęciliście całe życie. Dzisiaj na tym placu stańcie pośród nas. Wzywamy, stańcie do apelu! Dajmy im teraz znać, że stoimy tutaj w ich imieniu, wyznając ich ideały i dziękując za życie położone na ołtarzu wolności. Zaśpiewajmy głośno, ile tylko sił w sercach hymn Polski. Pokażcie, jaka siła tkwi w niepodległych. Do hymnu! Jeszcze Polska nie zginęła.
Wisłę. Przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała!